Siema. Dziś pierwsza orka kornikiem. Powiem wam, że wiadomo, fajniej się orze niż M T Z-em. O! Czy szóstką, no nie będę mówił, że nie. Orze po gnoju trochę w nocy popadało, powiem wam, że ślizga się troszkę miejscami. Ale zobaczymy, z tyłu coś widać? O kurcz! Z tyłu wam za wiele nie pokażę, bo to też jakoś się ciasno obrócić. Albo mi się zesztywniało. Jadę w granicach tysiąc siedemset obrotów. Na drugim biegu i na czwartym półbiegu. Niech tak będzie. To jest jakieś cztery osiem mili. Znaczy może mógłbym troszkę szybciej, ale się boję, bo nie mam pługa z zabezpieczeniami. Oczywiście pług, mój pług B dwieście przerobiony na zawieszany. Mi się orze fajnie, powiem wam. Przyjemnie, sympatycznie, cieplutko, cichutko. No, zobaczymy. Dojedziemy do końca. Tu będą ziemniaki. Myślę, że kawałek cebuli. Ale tak z tą cebulą jeszcze nie podjąłem na sto procent decyzji. Czy tu, czy tam za rowem. Też jest nagnojone. Wczoraj mi chłopaki gnój wozili. Powiem szczerze, nie nagrywałem, bo tak nie miałem bardzo czasu. O nie. No i co? Zestaw tak. Tam w jednym miejscu jest troszeczkę, tak, jak gdzieś dymka chyba przytkała się lekko, bo minimalnie nie odbiera. Troszkę się grzebie. Ale o, jak się ubrudził już. Fiu, fiu, fiu. No dobra, no pług to znany. Przerobiony w tamtym roku Fortschritt B dwieście, tak jak już mówiłem. Położyłem tak na dobry gumopilec. No na dobry gumopilec. Obornik w dawce słusznej. Wczoraj rozwieziony. Mam w dupie dwanaście godzin, może jak mi pasuje, tak? W nocy też popadał. I tyle. Dobra, słuchajcie, nie truję wam więcej. O, tak jeszcze to wygląda. Trzymajcie się na razie, orze, bo mam prawie osiem hektarów nagnojone do oreka. Na razie, cześć.